Do świąt Bożego Narodzenia jeszcze sporo czasu, ale jak każdego roku w Polsce rusza wspaniały projekt Szlachetna Paczka. Chciałbym zachęcić, zarekomendować wszystkim Ełczanom, mieszkańcom okolic udział w tej akcji, wsparciu potrzebujących rodzin poprzez darowanie przedmiotów, mebli, urządzeń wszystkim tym rodzinom, które znajdą się na liście pomocy przed świętami Bożego Narodzenia.
W zeszłym roku zbieraliśmy rzeczy potrzebne dla rodziny. Była to pani z dzieckiem. Część naszych strażników pojechała do pani przekazać te wszystkie rzeczy i zakończyło się wielkim, wzruszeniem.
Wielkim wzruszeniem pani.
Zachęcamy do udziału w tym roku. Warto pomagać. Zapraszamy.
Opowiem o rodzinie, która tak naprawdę mnie najbardziej poruszyła. Jest to historia starszej kobiety, która w wyniku wypadku straciła męża, następnie straciła syna, a, a na koniec tak naprawdę jej dom spalił się i, i też zginął w tym wypadku jej brat. I pozostała sama.
To jest jedna z wielu historii, jakie możemy przeczytać i wybrać na stronie Szlachetnej Paczki w naszym rejonie ełckim.
Uczyńmy te święta szczęśliwymi dla tych, którzy potrzebują pomocy.
Jesteśmy ze szkoły podstawowej numer cztery imienia profesora Władysława Szafera w Ełku i po raz trzeci nasza szkoła włącza się w akcję Szlachetna Paczka.
W tamtym roku piekliśmy ciasta i poprzez właśnie tą sprzedaż ciast mogliśmy się wielu rzeczy nauczyć, bo takimi małymi gestami, jak na przykład upieczenie ciasta, sprawialiśmy radość osobom, które te ciasto kupowały i jadły, no oraz wspieraliśmy osoby potrzebujące i to chyba w tej akcji jest najważniejsze. Szlachetna Paczka nauczyła nas przede wszystkim tego, że takimi małymi gestami możemy komuś po prostu pomóc i że jeżeli nawet każdy od siebie da coś małego, to może z tego powstać coś wspaniałego.
Pomagamy, bo lubimy ludzi!